Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku e, areny, w której gramy szamanem. Już pewnie wszyscy mnie znacie, ja nazywam się Ruben, tak dla przypomnienia. E, no i co? I myślę, że możemy startować, w sumie nie będziemy na nic czekać. Ostatnim razem udało się wygrać jeden raz. Nie jest to jakiś imponujący teraz wynik, obecnie jeden zero na arenie, ale zobaczymy, może się utrzyma. Dobra passa, zobaczymy, zobaczymy. Ostatnio graliśmy z magiem, teraz nam wylosowało druida.
Thrall kontra Malfurion!
Muszę chronić dzikie ostępy.
Za zgładziciela!
Hmm. Karty nawet spoko, ale jednak bym wymienił ten trzask i czerlaki. O, Aquablin, fajna karta na drugą turę. Ale nie będziemy go raczej pingować. Znaczy, pingować. Yy, nie będziemy go używać do niego monetki, żeby go wstawić. Gwałtowny wzrost, przeciwnik. O, no dobra, no to zaryzykujemy. Zawsze można to wklepać sześć, a nawet dwanaście punktów obrażeń dzięki skalnemu orężowi. Jeżeli przeżyje oczywiście. Nasz mały y, bocik, jak iskrobot. Tylko szlam. Okej. Kruszy skalny oręż. No całkiem spoko, ale chyba nie. Chyba wolę wstawić szamana. Teraz szamanem możemy zadać ile? osiem plus osiem, szesnaście punktów obrażeń, czyli zbić połowę życia. Uuu. A to ciekawe. To ciekawe, co teraz gościu zrobił. No to teraz y, musimy jak najwięcej kart spalić mu. Spalimy mu tylko sześć, ale zawsze to coś. Przy okazji możemy zobaczyć, co tam ma w deku. Na pewno kruszy skalny oręż rzucimy. Próbujemy najpierw uderzyć w twarz. Nie trafił. No szkoda. No ale tak czy siak pozbyliśmy się dużego zagrożenia, jakim byłby yy, no ten olbrzym.
Teraz będziemy mieć pięć many, więc raczej wystawimy rycerza Srebrnej Dłoni.
Niechaj przemówi do mnie
Tu się pojawia Akolita.
Włączam mentalny dyslokator P C sto trzydzieści.
Technik kontroli. Dobrze.
Giermek, do mnie!
Czy wychodzić z cienia?
Gotów, panie.
Czy wychodzić z cienia? To jest pytanie dobre. Myślę, że tak. Nie będzie tutaj żadnej różnicy, czy zostanę w cieniu, czy nie. Na następną turę mamy kilka zagrań. Yy, na przykład żrący szlam i mechaniczny yeti, albo po prostu żywiołak i zabicie jakiegoś stronnika, na przykład technika kontroli. Też spoko opcja. Ewentualnie coś nam dojdzie i dostawimy akolitę. Tutaj trade, dobranie karty, zobaczenie co będzie.
Mroźne wilki są gotowe.
No dobra. Masywny stworek. Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Do bitwy!
Mógłbym tymi dwoma rozbić w sumie go. Stawić żywiołaka i spingować tego. Sobie na jedno by to samo wyszło. Hmm.
Do bitwy!
Robimy tak. Pytanie teraz, czy...
Kartu, kartu,
No zrobimy tak. Mamy utrzymaną kontrolę na stole. To się liczy. To się ceni. Zobaczymy, co teraz przeciwnik stawi.
Hmm.
Mam nadzieję, że nic mocarnego. Jakieś takie drzewo osiem osiem taunt. Dobra. O,
Klątwa została odczyniona.
no nie fajnie. Dobra, to nie jest karta, którą chcielibyśmy właśnie zobaczyć.
No ale też nie jest już lepsza kobra niż drzewo osiem na osiem. Moim zdaniem przynajmniej. No tak, no to zdecydowanie tutaj niszczymy to, nie niszczymy kobry. To się nie opłaca. Dostawiamy coś silnego. Nie mam na myśli akolity, tylko już myślę naprzód, co wystawić z tych czwórek. Tego trochę szkoda, jakby tylko by trafiła. Trok taki średni. Myślę, że trok taki najbardziej, chyba trochę nawet najsłabszy z tych wszystkich, ale jeżeli ma zaklęcia, to nawet dobry, więc będzie chciał go zniszczyć. No i zobaczymy, jak się sytuacja teraz rozwinie. Jeżeli chodzi o karty. Uuu. On dobierał więcej kart? Czemu on ma tylko dwanaście w talii? To już mnie tak... A, no tak, bo przecież spaliliśmy mu parę kart. W sumie sześć. Więc bardzo dobrze.
Twa magia cię nie uratuje.
Bardzo dobrze. O, trochę nam wyciszy. Akolitę, przez co nie dobierzemy. I pewnie ping pójdzie w tego trzy pięć. Tak powinien przynajmniej. Ale jednak nie. Może ma jakieś inne plany. Zobaczmy. Okej. Okay. My też wystawimy Yetiego i wystawimy tego i spingujemy. Stół utrzymany. Mocny. Zobaczymy. On już ma dziesięć many. Nie jest jakaś tutaj strasznie duża przewaga. Ale na pewno ma dużo zagrań teraz z tymi czterema kartami. Jedynkę. Siła natury. Pewnie pójdą w tego pięć sześć, żeby go całkiem zniszczyć. No, jakby nie miał szkarłatnego krzyżowca, bym pokusił się o stwierdzenie, że jest bardzo dobrze. Teraz trochę już nie. Zobaczymy, jaki totem nam wypadnie. O, bardzo ładny.
Będzie
Bardzo ładny.
Będzie
Teraz tak. Stawimy sobie totem kolejny. Tego się nie opłaca, bo nam od razu go zniszczy, więc wystawimy szlam. No i zadupujemy twarz.
O, ciekawe, czy miał drugi element komba w sumie ten druid, bo miał siłę natury. Ciekawe, czy Dziki Ryk też ma w tym, w tej talii na arenie.
Co tu zrobić?
Na razie sytuacja w sumie tutaj się kształtuje na naszą korzyść, aczkolwiek on ma ciągle trzy karty na ręce, my mamy już tylko jedną. Kolejna siła natury. No, gość miał naprawdę duże, duże szczęście, że trafił na te dwie karty. Naprawdę. No, pewnie zniszczy... Powinien zaatakować właśnie Yetiego i dobić szkarłatnym i drugim drzewcem zniszczyć zamek.
Na nikogo nie czeka.
No ale nie wiem, może y, ma na przykład swipe'a.
Dzikość w moim sercu. Nawet nie wiesz jak.
Nie ma swipe'a. No, takie średnie zagranie, bym powiedział, średnie. Stawmy sobie to ten. Spinguję. Zaatakuję twarz. Czy to będzie spoko zagranie. Tego dalej nie wystawiam, bo, no bo wiem, że mi wtedy zniszczy, a tak to może się uda użyć tej szarży, znaczy nie szarży, przepraszam, e, e, Furii Wichru oczywiście i zadać te sześć damage'a. Czy to na twarz, czy jakiegoś stronnika po trzy i w twarz przeciwnika.
Hmm, zastanawiam się.
Zresztą on dzięki temu się obawia tej karty, tak? Nie wie, co to jest. Yy, I dzięki temu może grać bardziej bezpiecznie. Ojej, kolejna bańka. No stół wyczyścił nam prawie do zera. Zobaczymy, co wypadnie z Yetiego jeszcze. Zamrozić. No to zamrozić można zawsze. Zdecydowanie się pozbywamy. Pozbywamy kolejnego stronnika i jest ok. Powiedzmy, mamy teraz dziewięć damage'a na stole obecnie. Mamy jeszcze te dwa, dwie eksplozje lawy, które gdzieś tam w talii, które zadają pięć damage'a. Okej. Okej, no to było ciekawe zamrożenie z jego strony. U, o wilku mowa. To najpierw wystawiamy oczywiście to.
Yy, teraz się zastanawiam, czy zaatakować, bo mogę tak, mogę zamrozić na przykład yy, tego pięć pięć, yy, a tym zadać yy, no sześć damage'a, tak? Yy, na twarz. Ewentualnie mogę zniszczyć tego pięć pięć,
Co tu robić?
ale myślę, że go po prostu zamrożę i nie zdradzę przeciwnikowi, co mam jeszcze na ręce. Nie użyję tej karty, zawsze mogę jej użyć, mam teraz dużo many. A dzięki temu będę wiedział, co, co on ma po prostu. Czy on się pokusił właśnie, żeby zaatakować... Aha, tego. No dobrze. No to oczywiście Furia Wichru, chociaż chyba nie była konieczna. Tak, nie była konieczna. No ale dobra. Eksplozja lawy. Bardzo fajnie. Druga wygrana, elegancko. Myślę, że jeszcze jeden pojedynek zdążymy w tym odcinku na spokojnie. Na razie bez zarzutów nasza talia poradziła sobie ze wszystkim. Chociaż jeszcze nie graliśmy z żadnym paladynem. O, teraz będziemy mieć okazję.
Uter!
Zobaczymy, czy, czy jest dobra też na paladynów,
Będę walczyć z honorem. Za zgładziciela!
którzy, których jest swoją drogą bardzo dużo na arenie. Okej, czarlaki. Ciągle się trafiają, kurczę, na początku. Będę mieć monetkę. Mogę wystawić tego za dwie, tego w trzeciej turze, tego na czwartą turę mam. Zostawię go sobie, tak myślę. To nie mam nic właśnie na pierwszą, ale na drugą mam tego, na trzecią, na czwartą, ewentualnie tego na czwartą. Okej, jak Goblin.
Masz dla mnie rybkę?
O, ładnie. Będziemy mieć dobieranie kart. Mi się podoba. Na trzecią. Wyzwolony żywiołak czy golem? Golem przyzywa jeszcze coś z sobą, pomaga, nie? Ten żywiołak może się zestakować. Na razie nie mam żadnych zaklęć. Zobaczymy, czy dobiorę. To może wtedy coś pomyślę. No proszę.
Rybka, rybka!
No ładne zagranie z jego strony, nie mam za bardzo jak się pozbyć tej bańki. On teraz mi zniszczy tego trzy dwa. Będę mieć problem dalej z Aquablinem. Teraz tak sobie stwierdzam, że jednak mogłem wezwać wyzwolonego żywiołaka, bo może bym dobrał jakieś zaklęcie z przeciążeniem i bym go zabił. No ale straciłbym wtedy strunika też trzy pięć. Nie jest fajne. To jest denerwujące, te boskie tarcze u Paladyna.
Jestem mistrzem tańca! Czekam na rozkaz.
Bardzo, bardzo denerwujące.
Potrzebujesz błogosławieństwa?
Jeszcze nas zalał stronnikami. O, nie zdecydował się. I dostał kurczę bufa, serio? Ach, no trudno.
Rybka, rybka!
Pewno się pozbędę tego.
Rybka, rybka!
I tego się pozbędę. Bo trochę się obawiam konsekracji, dlatego wolałem się stradować. Ojej, naprawdę. Gościu ma dobre karty. I od razu wchodzi w stół bez zastanowienia się giermek. Podaje mi szansę zabicia go. Nawet jeżeli on teraz zniszczy mi bronią tego cztery cztery, to i tak mam dwie dwójki, które dobiją tą piątkę po prostu. Chyba że wystawi taunta. Ojej, naprawdę. Ziom, daj spokój. Kurczę, nie wiedziałem, nie sądziłem, że ten Aquablin przeżyje aż do siódmej tury, no. Come on. Jak tak można? Naprawdę mamy nieciekawą sytuację, bo mamy coraz mniej życia, on cały czas czuje, czuje. Będzie nas zalewał teraz tymi jedynkami.
Czekam na rozkazy.
Kurde. No nieciekawie. Ja muszę się bronić, nie mam żadnych tauntów chyba w ogóle w tej talii. Ojej, ciężka, ciężka sprawa. Teraz przy dwóch stronników wstawić, których.
Na pewno niszczyć tego. Dogram na pewno tego. Teraz zastanawiam się nad... No wezmę totem. Może ten co leczy? Nie. No ale jest okej. Powiedzmy. No ile teraz? On ma cztery, to już zostaje mi tylko sześć życia, jeżeli by zdecydował się zaatakować mnie na twarz. Ach.
Pozwól mi się zastanowić.
Pozwalam, pozwalam się zastanawiać ci. Ale zdecydowanie no na razie nie mam korzystnej sytuacji. Mimo wszystko, że stół mam stronników mocnych na stole, to i tak moja ilość życia jest przytłaczająco niska. A Paladyn właśnie ma, słynie z tego, że ma buffy zawsze do kreacji jeszcze.
Musisz się śpieszyć.
Więc trzeba niszczyć mu też te stwory i nie można przez to też iść na twarz. O, proszę, Dark Lulu. Pewnie ma jeszcze drugi. Nie, nie ma, na szczęście.
Czekam na rozkaz.
Albo nie na szczęście. No, pozostaje mi tylko co? Pewnie dwa punkty życia. Dokładnie. Dwa punkty życia i nie mam chyba jak zabić tego stołu. Teraz zaraz.
Walić w ryło!
Tu na pewno idzie to. To ja obojętnie. Powiedzmy, że tym straduję się. Teraz potrzebuję, nie wiem, taunta. Nie ma taunta.
Gotowe.
Ale teoretycznie żyje, tak? Teoretycznie żyje. Mając jeden punkt H P. No na razie dwa, ale zaraz zaatakuje mnie i będę mieć jeden. Więc to jest źle, naprawdę źle. Teraz szansa natomiast jest, że z Hero Power wypadnie mi tam pięćdziesiąt procent. To jest sporo. Ojej! Jak to z tym walczyć teraz, co?
Czekam na rozkaz.
Jak to z tym walczyć? No nie, naprawdę. Ojej, to chyba przegrana. Tak coś czuję.
Bo czy ja mam jakąś szansę zniszczyć mu wszystko? To zadaje tylko sześć. sto plus sto, to w tego.
Tak sobie myślę.
I tyle. No, niestety. To jest przegrana. To jest przegrana niestety. Chociaż to za każdym... A, kartę z przeciążeniem, nieważne ile mi przeciąży, no to trochę szkoda. No dobra, ale zrobimy tak. Trzy, dwa.
Gotowe.
No niestety, nie udało się.
Wygrana jest twoja.
Nie udało się. Face Paladin, to jest zmora na pewno na arenie. Pewnie nieraz wam też się trafiła. No trudno. Wyszło jak wyszło. Na tym niestety musimy skończyć ten odcinek. No ale oczywiście zapraszam do kolejnego. Eee, nie będę już wam mówił, bo pewnie znacie to na pamięć, że jeżeli wam się podoba, to lajkujcie, komentujcie i tak dalej. No, więc tego nie mówię. Eee, żegnam się z wami i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.